Wieczerza wigilijna nie może obyć się bez karpia. Ci, którzy karpia uwielbiają, zgodnie twierdzą, że najlepszą rybę można kupić właśnie tu, bezpośrednio u hodowcy. Tutaj rokrocznie po karpia przyjeżdżają nie tylko bełchatowianie, ale też mieszkańcy całego regionu, którzy podkreślają, że lubią rybę świeżą i pewną.
Świeże rybki są płukane, nie czuć mułem, ani, ani nie ma takiego, jak są na targach. Wymęczona ta ryba nie jest. To jest taka prosto tutaj z, z płuczki, świeża i zdrowa przede wszystkim ryba.
No sporo, tak jak zawsze. Do smażenia, do ryby po grecku, karp.
Czyli już ma Pani y, przepisy przygotowane.
Tak, tradycyjnie, tylko działać.
Teraz tylko działać. A jak przygotowania do świąt?
No dobrze, w porządku, tylko brakuje śniegu.
Ale zanim karpie trafią na wigilijne stoły, muszą być hodowane przez trzy sezony i karmione naturalnym pokarmem. To wpływa na ich jakość.
Karp musi być koniecznie, tak.
Dużo karpia w tym roku?
E, Trzy.
To nie tak dużo.
No, <laughs> wystarczy, trzeba jeszcze zostawić miejsce na jakieś inne rybki.
Kilogram karpia w tym gospodarstwie to wydatek około czternastu złotych, ale jak podkreśla właściciel gospodarstwa, wszystko zależy od tego, na jaką ilość się zdecydujemy.